Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek The Sims 4 Challenge 100 dzieci. Tutaj moje chłopaczki dzwonią do szkoły, żeby wziąć dzień wolnego, ponieważ dzisiaj zrobimy takie małe wakacje naszej rodzince. Miały to być świeczki urodzinowe, czemu ich tutaj nie ma? Mały synek chce, żeby go wykąpać, ale myślę, że za chwileczkę to zrobimy, bo zobaczcie, przed chwilą po prostu weszłam tu do gry, przed sekundą, święto urodziny Sima o imieniu Marcel, także słuchajcie, może mamuśka spróbuje dodać tutaj świeczki urodzinowe i Marcelek niech sobie to... Oj, nie można. Wyjmij świeczki. No niby są, okej. Więc kliknijmy, <laughs> tylko że ich nie widać. Patrzcie, są świeczki, a ich nie widać. Dziwna sprawa. Czy mamy opcję pomoc ze świeczkami? Dokładniej, niech mama pomoże. A za chwileczkę urodziny też będzie miał Tadzik, czyli nasz kto? Wampir! Zobaczcie, tutaj jest szóstkowy, także będzie się działo. Ciekawa jestem, jak Marcelek będzie wyglądał. Uwaga! Halo, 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 pokaż się! Będzie wielki rudzielec. Marcel zmienił grupę wiekową dzięki temu, że rozwijał swoje umiejętności. <clears throat> To tutaj dostał kilka umiejętności motoryczne, kreatywne, społeczne, umysłowe. Także tutaj dla niego niech będzie umysłowe i proszę bardzo, mały geniusz. A następnie wybierzemy może coś, niech będzie mur książkowy. I kochani, słuchajcie, teraz od razu... Niechciany prezent. Kolega dał mi prezent, który mi się nie podoba, chcę się z kimś wymienić albo po prostu oddać. Mogę to zrobić, to dla Ciebie prezent. Okaż wdzięczność. Pewnie daj komuś innemu. Okaż wdzięczność, a potem możesz dać komuś innemu. Za chwileczkę Wam jeszcze powiem, czemu nie było odcinków, ale moment, moment, bo mamy bardzo dużo do zrobienia tutaj. Chodź, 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 maleńki, siedzisz przy komputerze. Dodaj świeczki urodzinowe, w ogóle tutaj kosmita jeszcze siedzi, bo on swoimi się synkami bardzo fajnie zajmuje. Ciekawa jestem, czy jak pojedziemy na wakacje, czy wtedy kosmita, znaczy czy wtedy dzieciaczki malutkie z nami pojadą, bo te z kołyski na pewno nie. W ogóle nie powiesiłam aktów urodzenia. Chyba tak mi się wydaje. Te z kołyski na pewno nie, więc załóżmy to, że oni po prostu... A może powiesiłam? Nie wyświetlają mi się. No. Załóżmy, że po prostu pójdą do tatusia, że tata chciał się zająć, przecież tata też ma prawa do dzieci, także tak to wygląda. A kochani, czemu nie było odcinków trochę? Bo jak wróciłam z wakacji, to trochę się źle czułam i po prostu no nie nagrywam wtedy, jeżeli po prostu źle się czuję, ale teraz jest już wszystko w porządku, także wracam do regularnych filmików, będą one codziennie. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku też jest informacja bardzo ważna. Siedziałam, siedziałam, siedziałam i zrobiłam podsumowanie, ile dzieciaków nam zostało, kochani, do końca. Piąteczka, piąteczka sportowe. Z tym, że Laura nasza nie może teraz zajść w ciążę, bo jak widzicie mamy dzieci na fulla. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jaki irokez, chłopie! Ósemeczkę mamy dzieci, więc musimy poczekać właśnie, aż Tadeusz będzie miał awans w szkole, wtedy będziemy mogli rodzić. No to jest nasz nietoperz, widzicie? Nietoperz. Wampira po prostu mamy w domu. Chyba trzeba będzie rozwiesić ten czosnek, trochę się boję. Także tak on wygląda. Od razu, słuchajcie, przechodzimy Do lustra, żeby zmienić ich wyglądy. Także słuchajcie, seria można by powiedzieć, że zmierza do końca, ale niekoniecznie, dlatego że jeszcze przecież malutkie dzieci jak się urodzą, to 5 dni trzeba czekać całych, także na pewno do końca wakacji uda nam się skończyć te wyzwanie. No już tyle one trwa tak naprawdę od samych początków mojego kanału. A z racji tego, że mnie tak długo, znaczy długo, no ze 3-4 dni nie nagrywałam, nie wrzucałam filmów, to tyle, jestem taka rozgadana, tak mi się chce do Was pogadać. Także Tadzik, nasz nietoperz, jak ja mówię nietoperz, jest przecież wampir. <laughs> Tak wygląda przed przeróbką, zaraz go przebierzemy i jeszcze, aha, tutaj mroczna postać jest jakaś inna. O panie. Może zrobimy mu taką typową wampirową mroczną postać, można tak zrobić. A pokażmy jeszcze Marcelka, jak wygląda. Bardzo podobny za dzieciaczka. Dobra, to czas na przebiórkę. Wiecie, co mi się wyświetliło właśnie, ponieważ Tadeusz jest nastolatkiem, jego wampirze moce w pełni się objawiły. Nie przejmuj się już poziomem głodu, energii ani pęcherzem. Musi się żywić plazmą, aby zaspokoić swoje pragnienie. Będzie ciężko. Tutaj piąty poziom umiejętności jeszcze wskoczył. Dobra, ja przebieram, widzicie, już troszkę tutaj będą włoski niebieskie. Dobra, to mogę Wam pokazać teraz chłopaków po przebiórce. Zacznijmy od Marcelka. Włosy mu zostawiłam te same. Jakoś fajnie w nich wygląda, tak wygląda z bliska. I to jest jego strój codzienny, taki rudy lis. Następnie mamy oficjalny, sportowy, tak gdzieś coś na niebiesko poszalałam, powiem Wam. Do snu, piżamka nowa, imprezowy, fajna koszula jeansowa, bardzo ładnie wygląda. I do pływania. A jeśli chodzi o naszego wampira Tadeusza, ma on dwie odsłony. Jedną zwykłą, codzienną, a drugą wampirową, więc pokażę Wam tą zwykłą, codzienną na początku. To jest jego strój codzienny właśnie. Stwierdziłam, że ma niebieskie oczy, troszkę niebieskie włosy, to niebieskie dodatki w ubraniach też zrobimy. Wow! Więc to jest jego strój codzienny. Dalej mamy oficjalny, sportowy, do snu, na imprezkę ze słuchawkami wampir i do pływania. A teraz przejdźmy do jego strojów wampirowych i zrobiłam wszystko na czarno, więc to jest jego strój codzienny. Tutaj, jak widzicie, różni się fryzurą i ma jeszcze takie oto kolczyki. Tak sobie wylądował na początku z tymi kolczykami, więc w sumie może to być jego znak rozpoznawalny, więc to jest jego strój codzienny, oficjalny, sportowy, do snu, na imprezkę i do pływania. Przechodzimy do rozgrywki. Jesteśmy z powrotem, przenoszę ciacho do wyposażenia, może się przyda. I słuchajcie, klikamy na telefon. Weź urlop i wyjeżdżamy z naszą rodziną do granitowych kaskad. O, mogę malutkie dzieciątka wziąć, więc świetnie. Tylko tak jak mówię, z kołyski zostają, ale tak jak mówię, tata się nimi zajmie. Przyjmijmy taki scenariusz i wyjeżdżamy sobie po prostu na weekend. Stwierdziłam, że zrobimy właśnie sobie wolne w piątek, w sobotę, niedzielę, może nie cały czas, ale na pewno troszeczkę sobie zrobimy wolnego, żeby wypocząć.
Binkapa Baru. Yakalau Dunba.
Laurze też się należy przerwa od tego rodzenia dzieci.
Ruby Payun.
Ile dni zostało do końca? Niewiele, w sensie do końca. Do zmiany grupy wiekowej. Grupa wiekowa będzie zmieniona na dorosły, bo ona teraz jest chyba młoda dorosła. Granitowe kaskady mamy 27 tysięcy, więc niedużo.
I ile potrzebujemy łóżek? Tak naprawdę dla tych małych musimy dokupić, bo oni nie mogą spać w dużych łóżkach, więc raz, dwa, trzy, cztery łóżka potrzebujemy. 4 łóżeczka tutaj są, to jest taki wielki domek. Tutaj są dwa łóżka. Możemy kupić, słuchajcie, zawsze namiot. Tutaj to kosztuje 886 za dzień. Zawsze chyba w tym domku byliśmy, tak mi się wydaje. Tutaj nie można. Zielone ustronie, takie coś. Takie i takie. Które? Są 3 łazienki, a tutaj dwie. Dobra, weźmy te tańsze, bo za bardzo nie mamy kasy i tak sobie dokupimy jakieś namioty i tak dalej, także weźmiemy wstępnie na 2 dni, najwyżej to przedłużymy, także spoko. Fajnie, wakacje! Dobra, jesteśmy, słuchajcie, już na wakacjach. Kliknęłam na Laurę, żeby kupiła zapasy, bo tutaj, słuchajcie, nie mamy łóżek dla małych dzieci, nie mamy opcji w ogóle kupienia, więc jestem ciekawa, czy uda tu się coś z tym zrobić, czy będą musiały spać na kanapie, bo w dużych łóżkach nie mogą, na kanapie jak coś im się na pewno uda chociaż na chwilę zdrzemnąć, więc najwyżej zostaniemy tu krócej po prostu i tyle.
Sigluna Payun.
Wybrałam się tutaj do tej oto budki i zobaczymy, co możemy kupić.
Gamaris Brihe.
Więc jeśli chodzi o meble, są łóżka duże, stoliki, ale nie ma. Niestety nie ma, słuchajcie, dla małych. Dobra, kupimy sobie na pewno namiot i to będzie to. Chciałam różowy, ale może jednak nie. Chatka z worka. Zobaczymy, czy małe dzieci mogłyby w tym spać. Dość drogo ten namiot kosztuje, a nie jest tańszy. Dobra, no to weźmy sobie ten tańszy oczywiście. Za 420 jest, proszę ja ciebie. Pik. Gitarę można kupić. Nie wiem, czy nam to potrzebne. Na razie to.
Accruits.
Wystawimy ten namiot pod naszą chatką. W ogóle zobaczmy, jak ta chatka wygląda. Gdzie jest reszta ludzików? O, to jest nasz domek. Także jeszcze w nim nie byłam, zawsze ten największy wybieram, więc w sumie mamy tutaj do robienia ogniska, do łowienia ryb. Trochę tu się dzieje, jakiś stolik. No, także na pewno. Dla dzieciaków mam nadzieję, że mam jakieś zabawki w wyposażeniu, oby, żeby się nie nudziły. Chyba są. Więc tak, na początku jak się wchodzi jest kominek, kanapa. Właśnie jakaś kanapa druga by się przydała. Ulala, nie mamy niestety. To może jeszcze coś kupimy, jakąś właśnie ławeczkę. Kuchnia, pierwsza sypialnia. I na górze są dwa łóżeczka dla chłopców. Myślę, że tam będą moje chłopaki, Rudzielec, Marcelek i Tymonek spali. Dobrze. I tutaj jeszcze jest taki stolik chyba do grania w karty, więc może jak tam Laura jeszcze jest, to sobie coś zakupi. Słuchajcie, kup zapasy. A propos jeszcze listy dzieci, to siedziałam w drzewie genealogicznym i nie mogłam znaleźć ojca jednego dziecka.
Oh. Wemage for.
Napisałam w opisie, kogo nie mogłam znaleźć, więc jeśli byście mogli mi pomóc w odcinku odszukać, jak nazywał się ojciec właśnie tego chłopaka, to napiszcie. Bo to właśnie mnie zastanawia, dlaczego mi się to nie wyświetla w W drzewie. Dobra, to mamy, ja tu wszystko rozkładam, zaraz się do was uda. Patrzcie, Tymon nam pracę domową odrabiał, no to nieźle. Dobra, musimy umieścić teraz w świecie te rzeczy, czyli tak, to umieść w świecie, jeszcze tą ławkę, gdzie ta ławka, umieść w świecie. Mogę teraz to poprzenosić? Mam nadzieję. Co to za faciu? Czekaj, czekaj, czy to babka? To jakiś ogrodnik. Jak to chyba pani leśnik. <laughs> Patrzcie, jak ona śmiesznie wygląda. Czy dzieci mogą teraz tutaj spać? Niestety. A czy na przykład, zobaczcie, bo małemu chce się spać. Ja kliknęłam, żeby on sam poszedł. Żeby się zdrzemnął na to. Ale czy drugi na przykład może tu się zdrzemnąć? Czy mama na przykład może położyć małe dziecko do snu? No nie za bardzo. Więc niech on się tutaj zdrzemnie, niech malutkie nam sobie tutaj poleżą, a my przygotujemy może jakieś jedzonko. Mamy tu jakiegoś grilla. Jest! Jest grill, także grill. Zobaczymy, co możemy zrobić. Jajecznica, hot dogi, hamburger wegetariański, więcej opcji, steak. Steak jest drogi, ale zrobię to, bo ja albo kurczak z rożna. O, zrobimy kurczak z rożna. Dostaliśmy jakiś hajs za książki. I teraz ja poproszę tutaj chłopaków, żeby sobie zaczęli grać. Graj z i wybierz Marcela. A dlaczego brata starszego wampira nie możesz wybrać? Halo. Proszę ciebie, graj z. No i tak ma być. Czemu oni lekcje odrabiają? Chłopaki, jesteście na urlopie, na wakacjach. Dobra, mały sobie śpi, drugi. Tutaj masz, połóż się. Tutaj jest jeszcze namiot, jakby ktoś chciał spać w tym namiocie. Zobaczymy, jak to będzie robione. Mama już robi grilla. Tak, kurczaczek. I chłopaczki moje sobie tutaj grają. Malutkie na razie sobie pośpią, a później myślę, że też z nami coś zjedzą. Zobaczę, czy są głodne. Na razie nie. Więc spoko. Nocnika nie mamy. Oj, będą musieli z pieluchy korzystać. Naprawdę jest to mega, ale to mega polowe warunki. Siema babka, co ty do nas tutaj? Co ty dajesz, ziom? Yo, yo, yo! Kto dotrwał do tego momentu odcinka, niech pisze yo, yo, yo w komentarzu.
Lanai Garuda, Wofi,
O, jest jedzonko. Laurciu, jesteś głodna?
Pardu Tinsa Plosh.
Chłopcy są głodni?
Frody Malu Shibu.
Wampirza energia. <gasps> Zapomniałam, że ty jesteś wampirem. Szybko, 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 szybko podejdź tutaj. Ale jaja.
Febin.
Weź, bo ty zaraz się spalisz. Zapomniałam, że mamy wampira w domu. Ty się tu nie nadajesz na... <laughs> O ja. Dawaj. Śpi. Ty nie, to kurde, jak tutaj się robiło, żeby wampirzą energię? No chyba spanie, no. Ale jaja. O kurde, to ty nie możesz spać w namiocie. Ja myślałam, że on będzie w namiocie spał. To nieźle. Dobra, to ty troszeczkę nabierz tej energii, a potem będziesz właśnie mógł wieczorem długo spędzać czas ze swoją rodzinką. Także mama też grasz z nimi. Świetnie!
Patrzcie, jak sobie fajnie tutaj grają. Może jak malutkie wstaną, to wybudzimy je na czytanie książki, ale to chyba jeszcze nie ten moment. Czy tobie rośnie ta wampirza energia? Rośnie, ale się przestraszyłam, bo wiecie, jak to jest z wampirami. Tylko chwila, a zaraz po prostu się spalą od tego słońca. Dobra, to ja może was zawołam na posiłek. Gdzie jest to jedzonko? Gdzie ona je położyła? O, zobaczcie tutaj. Kurczaczek z kukurydzą. Ja uwielbiam kukurydzę, także wow. Zawołaj na posiłek. Nie, nie będziemy wołać, bo wszyscy się obudzą. Ty weź sobie porcję. I twoje synki też. Także takie oto wakacje. Każdy robi co chce. Jeśli się chce, to można spać. Wiadomo, że malutkie moje muszą troszeczkę pospać. Co wam też się chce spać? No niemożliwe. <laughs> Wiadomo, że malutkie muszą troszeczkę pospać, bo jak to małe dzieci potrzebują dużo, dużo, dużo snu. A mamunia sobie coś zje. Tutaj mamy jeszcze jakąś lodóweczkę. Można na niej usiąść albo wziąć też napój. Zobaczymy, jakie tutaj napoje mamy. Woda, sok i mleko. No nie wiem, czy mleko by się do tego obiadku nadawało. Chłopcy moi kochani, zjedzcie sobie fajnie. Co się z tobą stało? Nie swój. Co to za paskudztwo? Jedzenie ciasta owocowego. A kto ci kazał dzisiaj jeść ciasto owocowe? Ja pytam się, kolego. <laughs> Także takie mam wakacje. Czyja to praca domowa wampira? Czy ktoś tu zostawił tu wampira? Jak? Możemy tutaj... O, dla dzieci mamy tutaj zabawki, także od razu przekładam. Czekaj, czekaj, do kogo dzwoni telefon? Co się stało? Wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin. Dzięki, siorka, dzięki. Dzięki, ziomek, dzięki. <laughs> A mieliśmy rozmnażać żabki, żeby mieć trochę kasy właśnie jeszcze. No bo jak widzicie, wydajemy, wydajemy, nie oszczędzamy. Nie no, zaoszczędziliśmy troszeczkę na wakacjach, ale tak generalnie na jedzonku robimy co chcemy, żeby było dobrze naszej rodzince. I tutaj sobie wszyscy ładnie jedzą. Może ja to schowam do lodówki, żeby po prostu było to jeszcze na później. A teraz jemy, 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 jemy. Coś mi tu telefony dzwonią, wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin. Moje malutkie się wybudziły. Co ty bałagan robisz? Już mama leci do ciebie krzyczeć. Więcej opcji wychowawcze. Dyscyplinuj za niedawne zachowanie, spokojne. Delikatnie odpowiedz na robienie albo poproś o nierobienie bałaganu. Dzieci moje drogie, trzeba tutaj chyba kogoś wykąpać. Higiena, więc może poprosimy naszego wampira, żeby wykąpał Kasmo. O. Przygotuj kąpiel z bąbelkami dla Kasmo. I pięknie. Pomożesz troszeczkę. Bo jednak dzieci malutkie to trochę jest z nimi tutaj. No i teraz mama musi sprzątać po tobie. Nocnika nie ma, a on chce siku. Uuu. Energii ci brakuje jeszcze? Patrzcie, pluskaj się. Będziemy oglądać, jak to wygląda. A co ty robisz? Czytaj przegląd leśny. Ojej, ojej, oj, sorki.
Ty tutaj w namiocie jesteś? Nie, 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 wstań, musisz posprzątać tu po swoim synku niestety. Sprzątnij. Robi bałagan, robi zadymę. Zobaczymy, co ten mały tutaj kombinuje. Jak to będzie wyglądało? Ci się bawią? A małe moje położył się spać na chwilę? Zdrzemnij się, okej. Nie, nie musisz sprzątać, a ten położył się do łóżka. No dobra, <laughs> wymiana. Wymiana snu. Czekam na wieczór, żeby zrobić fajne ognisko. Pokaż, jak twoje pluskanie wygląda, bo jeszcze nigdy nie widziałam, jak dzieci mało się pluskały. Śmiesznie wchodzi po schodach. Poka, poka. Patrzcie, jaki rozrabiaka. Już mama tutaj biegnie do ciebie. Chcesz skorzystać? Zaraz sobie skorzystasz na górze, tylko musisz zobaczyć, co ten twój synek robi. Ja już tutaj dopilnuję tego. Patrzcie. No nie wierzę! Nie wierzę w to! Gościu, normalny jesteś. Szybko, ale to szybko, mama, wychowawcze, dyscypliny za niedawne zachowanie, spokojne. Poproś o niepluskanie się w toalecie. No i później sobie sama skorzystasz, no bo wypadałoby, a małego ześlemy na dół i brat go też wykąpie. O, podejdź sobie tu. Ty jesteś już wykąpany, także możesz iść się tutaj zdrzemnąć również. No bo na tych kanapach to jednak malutko, ale to malutko energii przybywa. Także teraz możemy wykąpać drugiego braciszka, który nazywa się Kosmi. Przygotuj kąpiel z bąbelkami dla Kosmi. On idzie na dół. Patrzcie, jak będzie fajnie schodził. Dołem. Charakterystyka małego dziecka. Jest rozgniewany, bo potrzebuje snu. <laughs> Jak ta mamuśka? Wszystko w porządku u ciebie? Bardzo dobrze, także chodź, podejdź sobie tutaj. Mały śpi. Wszyscy tu śpią o tej porze, ja nie rozumiem. Dziwna sprawa. Dzieciaczki mi się obudziły, bardzo, bardzo głodne, także już im tutaj zaznaczyłam, żeby sobie poszli po jedzonko. A co robi mamuśka w tym czasie? Słuchajcie, łowi ryby, złożyła perca i pstrąga, więc pstrąg bardzo, bardzo fajnie. Może spróbujemy ugrillować tego pstrąga. Grill. Ryba, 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 ryba. Gdzie jest rybeczka? Smażona ryba, za piątka, wymagana dowolna ryba. Możemy ją usmażyć, także spoko. Moje dzieciaczki tutaj idą. Słuchajcie, najgorsze jest to, że u naszego wampira pragnienia bardzo brakuje. Próbowałam przed chwilą może wyjść, ale jeszcze za bardzo słońce świeci i on musi się od kogoś napić, bo zobaczcie na to, pragnienie. Gdy rzadko czują się spragnione, ale gdy do tego dojdzie, postara się natychmiast temu zaradzić. W przeciwnym razie, bez ostrzeżenia, może pożywić się innym simem. Wolałabym, żeby nie robił tego w naszej rodzinie. Lepiej nie. Gdzie ty lecisz? Na kanapę byś usiadł. Mamunia grilluje, robi już jedzonko, już tutaj przygotowuje. Moje chłopaczki Są tutaj wyspane. Co można robić w namiocie? Uwaga. Spać. Nie, nie śpi, nie śpi. Schowaj do wyposażenia. Graj w namiocie. Można grać. Także zobaczymy, w co zaraz sobie zagrasz. Słońce jeszcze nie zaszło, czy zaszło? Spróbujmy naszego wampirka wybudzić. Zobaczymy, czy da radę, bo tutaj widzę kogoś. Ktoś tu idzie, ktoś tu idzie. Czekaj, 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 jest jakaś babeczka. Czy to nie jest ktoś z naszej rodziny? No. Kurde. Tutaj jest jeszcze jakiś Travis Scott. Spróbujmy się od niego napić. Zobaczymy, czy jest według tego jeszcze słońce, czy nie. Jeśli tak, to szybko go zawrócimy do domu, bo to jest zbyt daleko, tak mi się wydaje. Oj, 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 słońce praży, szybko wracaj tu, podejdź, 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 podejdź. Zobaczcie, jak szybko to spada. Wracaj! Chłopie, musimy go od razu położyć. Co się u ciebie dzieje? Chcesz oglądać małe dzieciątka twoje? Bardzo dobrze, zobacz, jak sobie pięknie jedzą. Ej, straszne jest z tym wampirem życie, powiem wam. Mama, weź idź skałkę pozbieraj, dawaj, kop. Ciekawe, co nam się trafi. Dawno nie zbieraliśmy skałek. Ten tutaj coś gra. Czy ty możesz też iść na ryby, maleńki? Dawaj, na rybki. Idź na ryby. Ja sprawdzam, czy nie ma słońca. Wygląda na to, jakby już nie. Także spróbujemy raz jeszcze kogoś poszukać. Co to jest? Łapowady, dawaj, spróbujemy, żebyś złapał. Tak po prostu sobie wyjdź. Ale jaja. Już chyba cię słońce nie praży, co? Nie. Mamy tu jakiegoś gościa. Jakiś dziwny. Wampir pij plazmę, zachłannie pij plazmę. Nie spodziewałam się, że w serii 100 dzieci będziemy pić plazmę od jakichś simów. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Gość już na ciebie czeka. A ten mały gdzie leci? Gdzie leci? Do mamuni? A gdzie mama jest? Tutaj! O, ale wy się rozłazicie za chwileczkę. Robimy sobie grilla, znaczy ognicho. Patrzcie. Da radę? Pij zachłannie. Tylko żeby dzieci tego nie widziały. Jest, uda się. Ło, straszne. To jest po prostu straszne. Co ty robisz? Rozmawiaj z Simką o imieniu Marta. Nie, nie, nie. Teraz zapraszamy tutaj wszystkich. Nie boimy się ciemności, bo wampira tutaj mamy. Rozpal i wszyscy tutaj ładnie podchodzą. Podejdź tu. Podejdź tutaj. Ktoś tu złowił jakąś rybeczkę, czy nie złowił? Maleńki. Czwarty poziom umiejętności umysłowych. No to nieźle. A ty co tak śpisz długo? Do łazienki w trymiga. Skorzystaj, skorzystaj. I malutkie też niech lecą do nas na ognicho. Wiem, że wam się chce spać. Jej, co to? Tak się jakoś światło odbiło od jakiegoś samochodu za oknem. A ja mówię, ale mi tutaj po oczach daje. Dobra. Wiem, że wam się wszystkim chce spać, ja to wiem. Oj, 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 mama! Rozpaliłaś to w końcu.
No. I teraz możesz jeszcze dorzucić kłodę i opowiedzieć historię grupie baśń o małej myszce, bo mamy tutaj malutkie dzieci. Ej, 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 ej. Ja bym cię poprosiła, żebyś stroje zmienił. Zmień strój. A możesz zmienić tą postać wampirzą? Halo? On musi tak tu wyglądać? Wampir, ukryj mroczną postać. O, szybko, zanim dzieciaki przyjdą. Proszę. Będzie baśń o małej myszce? Sprawdźcie, jak się ma małe dziecko. Nie, jeszcze nie. Dobra. Więc tak, opowiedz historię grupie. Wszystkim. Piękne ognisko, piękne wakacje.
Balo Noyo.
Słuchajcie, gdzie na wakacje wybieracie się? Gdzie byliście?
Veruda
Ja byłam we Włoszech, w Wenecji i na Malcie, w Valetcie. I jeszcze się wybieram w sierpniu gdzieś na chwileczkę.
Oberoi Bloa. Oga Lafane.
Opowiedz baśń. Wszyscy idą ładnie na baśnie. Baju, baju. Mały, szybko. Chodź tutaj. Mama, raz jeszcze, raz jeszcze, raz jeszcze. Ty musisz tu podejść, podejść tu. Co ty robisz? Chcesz z małym dzieckiem rozmawiać, ale jaja. Dorzuć kłodę i szybko powiedz historię grupie baśń o małej myszce. Za dużo ludzi mamy na chacie. No, jest, powiem wam. Trójka małych dzieci, dwójka w kołysce. Młyn edition. <laughs> Mama będzie opowiadała baju, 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 baju do spania. Zaraz malutkie lecicie, także posłuchajcie tej bajeczki. Ty tańczysz tu? Mamusia, chcę wam opowiadać historię. Oglądaj. Uwaga, będzie ta historia czy nie będzie? Opowiedz baśń. Chyba będzie.
Ah.
Kurde, pluska się. Siadaj tutaj. Mama, no opowiadaj! No co się tu dzieje? Dobra, słuchajcie, jest opowiadanie baśni, a ten za mamą rozwala.
Pukanoi Bisu.
Myśli, że mama nie widzi. Zaraz będzie nakrzyczane.
Biffiten Sina.
Ja tu cię zaraz dopadnę.
Wonja Yula Luma.
Wychowawcze.
Koiba Lamis?
Dyscyplinu za niedawne zachowanie. I to surowe zrobimy.
Exinoy.
Skrzycz za robienie bałaganu, bo za plecami myśli, że mama nie widzi.
Sipane. Yobik?
Mama wszystko wie.
Bantu Kiara. Oh, Lepidao.
Jak tam się dobrze czujesz, wampirku? A ten tańczy. Moje dzieci! Dzieci, dzieci! Co się z wami dzieje? Za dużo tego wszystkiego. Ty, wampirze, musisz spać w domu, bo Jesteś niestety uczulony na słońce. Więc ciebie tutaj wyślemy. Chłopaków dwóch wysyłam. Dobra, to już sobie... Co wam powiem, coś mi grę przycięło, ale mam nadzieję, że wszystko teraz dobrze widać. I postanowiłam, że jutro, oj, na pewno, na pewno nie, będziemy tutaj zostawali na noc. Z tego względu weź sobie jeszcze zjedz coś do jedzenia. Zjedz coś do jedzenia, weź coś do jedzenia. Z racji tego, że nie mamy tutaj łóżek, tutaj trzeba by bardziej przemyśleć, jakąś parcelę specjalnie pobudować, żeby po prostu dzieciaczki, a tu rybka jeszcze, zapomniałam o niej, żeby dzieciaczki mogły normalnie spać, a nie na jakichś kurde kanapach, także tutaj tą rybę schowamy, żeby została na śniadanko. Hop poszedł spać, bardzo dobrze. Moje hopki małe tutaj sprzątają. U, pięknie widzisz. Co ty tu robisz, maleńki? Nie chodźcie sami po nocy. Do łóżeczka tutaj, pik, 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 pik. Ja myślałam, że już was wysłałam. Jeszcze nie, wampiros śpi. Ty śpisz w namiocie. Czy ty też możesz w tym namiocie spać, jak sprzątniesz? O, jaki dzielny. Co tam? Może mama się jeszcze z malutkimi chwilę pobawi? Oj nie, oni już nie dałem rady. Naprawdę, zabawy im brakuje, ale higieny, energii przede wszystkim, higieny w sumie nie. Dobra. Czy ty już tutaj ogarnięta sytuacja? Nie, tutaj już nic z tym ogniskiem nie rób. A to ty jesteś w sorki. I lecisz spać do brata, bardzo fajnie. A tu moje bliźniaki, jak oni fajnie wyglądają, jak idą, jej! Czerwony, niebieski, czerwony, niebieski i wyślemy ich tutaj właśnie spać, niech sobie śpią. Nie usiądź. Mogą razem spać na kanapie, także to mi się podoba, zdrzemi się. Tylko musi być tu cicho, bo zauważyłam, że właśnie jak Laura sobie jadła, znaczy i włączyła telewizor, to od razu małe wstały. Także no nieźle. Patrzcie, jacy oni padnięci. A ty? Zobaczcie, siedzi sobie sama. Co, możesz coś pomyśleć? Popatrz gwiazdy. O, to było fajne. Zachowuj się niesmacznie. Myślę, że zaraz możesz popatrzeć gwiazdy, jak to zrobisz. Dzieciaków usypiać chyba się nie da, jak są właśnie tutaj na kanapie, a nie na łóżku, ale może je można utulić do snu? Nie, tylko obudzić można. Dobra, to niech sobie ładnie śpią. Zobaczcie, jeszcze trzeci by się tu zmieścił. Moje dzieciaki tutaj śpią. Jeden i drugi. Ty myślisz o grze, ćwiczeniu? No nie, źle. Mamunia, patrzcie, jak pięknie ogląda.
Wanuba.
Widać te gwiazdy. O, panie, niezłe. Księżyc, księżyc. I co? Pol ma wkrótce urodziny i Paula też, więc może w kolejnym odcinku będziemy mieli urodzinki.
Arza.
Zobaczymy, zobaczymy. Tymczasem zaprosiłabym Cię do skorzystania z łazienki i za chwileczkę pójdziesz też spać. W ogóle brudno w tym domu, ja już sama to posprzątam, żeby nikt tego nie robił. Oszukamy ten system. Moi kochani, także mam nadzieję, że odcineczek podobał Wam się. Tutaj powracam po krótkiej przerwie. Oczywiście, tak jak pisałam gdzieś tam w komentarzach, potrzebuję chwilę czasu, żeby dokończyć też tę serię Wampiry i Miejskie Życie. Tylko tak jak mówiłam, byłam na wakacjach, to za bardzo tego robić wtedy nie mogłam. Ale już teraz na bieżąco postaram się to zrobić, choć znowu zaraz też będę wyjeżdżać, także Wybaczcie mi, no ale taki mam właśnie ostatnio wyjazdowy okres. I tak, cóż tutaj jest? W świetle gwiazd, patrzenie w gwiazdy, spoglądając w szerokie niebo, nabieramy przekonania, że możliwe jest wszystko. O tak, zgadzam się. Także kochani, jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrypcja na dole, czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco. No i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. Przy okazji chciałabym, żebyś jeszcze sobie... Możesz zęby tu umyć, halo. Zęboczki umyj. Umyj jeszcze ząbki przed spaniem, no. Rzadko to robię, że simowie moi tutaj zęby myją, ale w sumie to jest bardzo fajna sprawa. Myju, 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 zębule. Oj, wyglądasz, jakbyś była świętym Mikołajem z bródką. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.